Izabela, który dzisiaj?
12 czerwca.
A co ty takiego fajnego tutaj robisz?
Lepię pierogi z truskawkami. Nie widzisz?
Fajne, fajne w ogóle masz truskawki, takie niepędzone.
Tak, one są prosto z ogródka od pani Ani. Także takie naprawdę i smakowo, i takie mięsiste. Super, super. Ja pamiętam, jak kleiłam pierogi, pewnie też pamiętasz, jak dzieci były małe, to wtedy wstawałam o 5 rano i o 5 rano kleiłam, żeby później czas mieć na dzieci. No a teraz mam więcej czasu, bo dzieci są już dorosłe. Ale to jest też fajne, bo chociaż mogłam z dziećmi spędzać czas, jak wszystko zrobiłam wcześniej, a takie jakieś wspominki mnie tutaj wzięły przy lepieniu pierogów. No i oczywiście, co robię? A, trochę czas muszę tutaj pozabijać. Znaczy może nie, nie zabijajmy czasu. No ale mam dużo czasu, to tak sobie wspominam, kleję, lepię. Dzisiaj już serial pooglądałam, książkę przeczytałam. Bardzo, znaczy skończyłam serial oglądać. Bardzo dużo rzeczy się robi, jak tak człowiek jest w takiej niemocy, że nie może się ruszać. To wtedy robię takie rzeczy, których tak no w sumie nie robię na co dzień, nie?
Ja myślałem, że tak na co dzień robisz.
<laughs> Pierogi.
Bo dobrze ci to idzie. To może teraz tak sobie zaczniesz tutaj kleić pierogi dla mnie codziennie.
No bardzo dobrze, ładnie, prawda? Tak? A najfajniejsze to było przed chwilą, jak ja mówię, no nawet szybko to idzie, a ty mówisz, no szybko, szybko, a siedzisz i patrzysz, nie?
Codziennie.
To jest fajne. No co ty możesz wiedzieć o klejeniu pierogów?
Ja myślałem, że o pierogach, co ja mogę wiedzieć.
O pierogach. No ty wiesz, no a co wiesz o pierogach?
No są dobre.
Pyszne, jak Izabelka zrobi.
I lubię. I te rączki, paluszki tak zasuwają, zasuwają i kleją, i kleją, i kleją.
O, właśnie dziewczyny, dajcie znać, jaki macie przepis na ciasto, bo to co ja mam, to jest takie dosyć fajne, mięciutkie. Mąka, jajko, woda, olej tam też szedł, Arku, bo to Arkadiusz <laughs> dzisiaj robił to ciasto, muszę powiedzieć. Ale może macie jeszcze jakieś inne, to ciepła woda tutaj szła. Jak macie jakiś fajny też przepis, to weźcie mi wklejcie w komentarzu, dobra?
Dobra, fajnie to idzie, to jutro łóżka, proszę.
Uszka?
Łóżka.
Łóżka?
Łóżka.
Uszka!
Do barszczu.
<laughs> No.
Grzybki mamy.